Siema Damix.
Hej Megalodon, jutro musimy iść do pracy w naszym wieżowcu Sky Tower.
Wiem o tym, Polish Empire z nami też pracuje. Może wyjdziemy na kawę do kawiarni.
No spoko Megalodon.
Dobra, już jesteśmy. Pora wejść do tej kawiarni.
Okej Megalodon.
Witam was w kawiarni. Co sobie zamawiacie?
Ja kawę.
Ja też kawę zamawiam.
Okej, to będzie kosztowało sześćdziesiąt pięć złotych.
Okej.
No dobra.
Dziękuję. Zamówienie przyjdzie za dwadzieścia minut.
Okej.
Spoko.
Już nie mogę się doczekać, aż nasze zamówienie przyjdzie. Idę do toalety.
Okej, będę czekał.
Zamówienie już przyszło.
Dzięki. Kolega poszedł jakby co do toalety.
Okej.
Dobra, już jestem, możemy wypić.
Okej.
Dobra, jutro my i Polish Empire musimy pyć na Sky Tower.
Zgadzam się, Damix.
Dobra, czyli jutro ich wysadzimy. Ale będzie zabawa.
Dobra, pora już iść spać. Ktoś dzwoni. Halo.
Witam bardzo. Mam okazję rozmawiać z Megalodonem.
Tak, a co?
Nazywam się Melanie. Będę pracować w waszej drużynie.
Miło mi cię poznać, Melanie. Muszę kończyć.
Do zobaczenia.
Dobra Megalodon i Polish Empire, to idziemy do Sky Tower.
No okej, Damix.
No dobra Damix. Okej, to w takim razie idziemy. Dobra, już jesteśmy. Pora zacząć tam pracę.
No okej, Damix.
No dobra Damix.
Podłożyłaś już ładunki wybuchowe.
Oczywiście, że tak.
Dobra, możemy ich wysadzić.
Musimy dostać się do windy.
Masz rację Megalodon. Zgadza się Megalodon. Błagam, pospieszmy się.
Damy radę.
Oby, ej, bo znalazłem windę.
To bardzo dobrze. Dobra robota, Damix.
Dzięki Bogu Damix. Chodźmy, idziemy.
Dobra, pora obejrzeć wiadomości. Ciekawe, co tam leci w T V.
Wiadomości ze Sky Tower. Dziś doszło do zamachu na wieżowiec. Miejmy nadzieję, że pracownicy wyjdą cało.
Przecież tam są Megalodon i Damix. Oho, ktoś dzwoni.
Słyszałaś, co się stało?
Tak, Megalodon i Damix w niebezpieczeństwie.
Oby z tego wyszli. To nasi przyjaciele.
Masz rację. Oby wyszli z tego.
Dobrze, że jakoś z tego wyszliśmy.
Masz rację Megalodon. Polish Empire zajmuje się sprawcami zamachu. Bardzo się na tobie zawiedliśmy kolego. To co zrobiłeś było skandalem.
Przepraszam bardzo, nie wiedziałem, że mogliście przez nas zginąć.
To teraz już wiesz, nie chcę cię więcej widzieć na oczy.
No dobrze.
Oby Megalodon i Damix przeżyli. Oho, ktoś dzwoni. Ciekawe, kto to. Halo.
Tutaj Damix. Ja, Megalodon i Polish Empire przeżyliśmy zamach.
Naprawdę. To bardzo dobrze.
Racja.
Megalodon i Damix przeżyli. Muszę to Marlenie powiedzieć. Marlena, mam dobre wieści.
Jakie?
Megalodon i Damix żyją.
Bardzo dobrze o tym wiedzieć.
Racja. Zgadzam się w stu procentach.
Bardzo dobrze, że udało wam się przeżyć.
Zgadza się, Melanie. Bardzo dobrze, że nam się udało przeżyć.
Chcesz dołączyć do naszej organizacji?
Niestety nie mogę. Tutaj jest mój dom. Jak chcesz, możesz do nas dołączyć, Melanie.
No dobra, przyjmuję propozycję, ale jeszcze dołączy do was programista. Rickie się nazywa.
Okej, Melanie.